Za usługi stomatologiczne i cygara opłacane służbowymi kartami będzie trzeba oddać, choć te wymienione przeze mnie rzeczy no to tylko drobiazgi w kontekście strat, które Orlen wycenia na kilka miliardów złotych. Nadzwyczajne walne zgromadzenie upoważniło zarząd spółki do skierowania roszczeń finansowych wobec byłego prezesa Daniela Obajtka i członka zarządu Michała Roga. Mariusz Sidorkiewicz już wszystko wyjaśnia. Mariuszu, o jakiej kwocie dokładnie mówimy i za co?
Justyno, to astronomiczne pieniądze. Akcjonariusze upoważnili prawników, aby ci dochodzili 5 miliardów złotych z kieszeni Daniela Obajtka i Michała Roga. A więc oni indywidualnie, osobiście musieliby pokryć te roszczenia, te zobowiązania. Oczywiście ta kwota wydaje się niemożliwa do spłacenia i o to pytałem obecnego prezesa Orlenu. Ireneusz Fąfara ma świadomość, że roszczenie jest tak duże, że mało prawdopodobne, aby Orlen od tych obydwu panów odzyskał te pieniądze, ale liczy na to, że Daniel Obajtek i Michał Róg oddadzą chociaż pieniądze, które wydali na prywatne cele, a za które to zapłacili służbowymi kartami. No i tutaj właśnie chodzi o zabiegi stomatologiczne Daniela Obajtka, wśród nich wybielanie zębów. Chodzi także o zabiegi z zakresu medycyny sądowej, medycyny estetycznej, ale nie tylko. Chodzi przecież o weekendy spędzane w luksusowym hotelu w Łebie czy zakupy luksusowych towarów. W przypadku Obajtka te prywatne wydatki szacowane są na 160 tysięcy złotych, ale jego kolega Michał Róg wydał w ocenie Orlenu niezgodnie z procedurami już 600 tysięcy złotych. Tylko dla przykładu powiem, że jednorazowo zakupił cygara warte 11 tysięcy złotych. Orlen chce teraz odzyskać te pieniądze. Prezes ma świadomość, że oczywiście przedstawiciele takiej dużej firmy, którzy reprezentują tę firmę na zewnątrz, koszta pewne reprezentacyjne ponoszą, ale są na to procedury i są na to standardy. Obajtek i jego kolega te standardy przekroczyli.
Taka firma powinna mieć możliwość, czy ludzie reprezentujący tą firmę powinni mieć możliwość do tego, aby godnie ją reprezentować, aby na spotkania po kilkugodzinnym locie mógł przylecieć klasą biznes. No to jest dosyć standardem, natomiast no, kilkadziesiąt pobytów weekendowych w hotelu wysokiej klasy pokryte z prywatnych, z służbowych wydatków, no to nie mieści się w standardach. W żadnych standardach się nie mieści. Ale przede wszystkim to jest uregulowane w kontrakcie, jaki zawieramy i ten kontrakt mówi wyraźnie, co mnie wolno, co wolno członków zarządu, co wolno członkom Rady Nadzorczej.
To korespondując z tym, o czym mówił wiceprzewodniczący Rady Nadzorczej dzisiaj, wybielanie zębów. Mieści się w tym czy nie?
No nie, nie mieści się, dlatego wystąpiliśmy do Rady, wystąpiliśmy do walnego zgromadzenia z takimi wnioskami, które dzisiaj były przegłosowane.
Daniel Obajtek i Michał Róg będą także musieli zmierzyć się z roszczeniem dotyczącym konsekwencji decyzji, jakie podejmowali, zarządzając Orlenem. Tu chodzi już rzeczywiście o gigantyczne pieniądze, bo to między innymi historia z jesieni 2023 roku, kiedy przed wyborami parlamentarnymi Orlen zaniżał ceny paliwa, chcąc w ten sposób pomóc Zjednoczonej Prawicy w utrzymaniu się przy władzy. To było tuż przed wyborami parlamentarnymi. Cena na stacjach była bardzo niska, nawet o 1,5 złotego względem szacunków rynkowych, a wszystko dlatego, że Obajtek traktował paliwo, tanie paliwo jako swoistą kiełbasę wyborczą. Orlen stracił na tym 3,5 miliarda złotych, a teraz firma chce, aby Obajtek oddał te pieniądze i zapłacił z własnej kieszeni. Jeszcze jedna gigantyczna kwota to ponad 1,5 miliarda złotych, jakie Orlen za pośrednictwem swojej szwajcarskiej spółki córki przekazał na zaliczki, na zakup oleju w różnych zakątkach świata od dziwnych, tajemniczych osób, w konsekwencji czego Orlen ani nie kupił ropy, ani nie dostał z powrotem tych pieniędzy. Stąd te gigantyczne ponad 5 miliardów złotych. Gdyby Daniel Obajtek musiał zwrócić choć część z tej astronomicznej kwoty, no to i tak będzie można powiedzieć, że na tym wszystkim połamał sobie zęby.
Bardzo dziękuję. Mariusz Sidorkiewicz z tymi informacjami w Dniu na żywo.